Dzień dobry serdecznie. Dzisiaj podsumujemy sobie 5 najlepszych transferów minionego tygodnia i powiemy o kolejnej, trzeciej z rzędu porażce Guardioli w tarczy wspólnoty. Co to mówi o sezonie, który nadchodzi, jak wielki jest to sukces, jaki to był w ogóle początek sezonu, no bo tak naprawdę w tej wielkiej piłce to był pierwszy taki mecz, więc o tym wszystkim porozmawiamy sobie dzisiaj. Serdeczne dzięki z góry za hat-tricka kanałowego, czyli komentarz, like i subskrypcję, jeżeli jeszcze nie macie. Jutro od razu zapraszam na live'a z Pucharu Gampera, mecz Barcelony z Tottenhamem, nie można tego przegapić, więc bądźcie ze mną, a my jedziemy z dzisiejszym odcinkiem.
Sponsorem kanału jest BETCLIC, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie.
Zaczynamy od miejsca piątego i mamy tutaj transfer do Chelsea. Tak jest, to jest ósmy transfer do Chelsea. Na razie wymienię wam 6 pozostałych. Jest Nkunku, Jackson, Ugochukwu, Angelo i Diego Moreira. I teraz dochodzi do tego Robert Sanchez, bramkarz z Brighton. Bramkarz, który tak naprawdę stracił pierwsze miejsce w zespole Brighton pod koniec zeszłego sezonu. I do Chelsea też nie przychodzi jako ktoś, kto ma Kepę wygryźć ze składu, tylko raczej jako taki motywator, drugi bramkarz, który będzie mógł wskoczyć, utrzymać dobry poziom, bo tak naprawdę jest to bramkarz, który umiejętności ma. 25-letni Hiszpan, wiadomo, furory chłop nie zrobi, ale warunki fizyczne ma dobre, blisko 2 metry wzrostu. Wydaje się być idealnym gościem do tego, żeby nie marudzić, jeżeli Kepa będzie w formie, a jeżeli coś się noga powinie drugiemu Hiszpanowi, to ten, żeby wskoczył i nie było strachu. Pamiętajmy, że Mendy odszedł i chłopa nie ma, więc musieli kogoś tutaj wziąć. Wzięli Roberta Sancheza. 23 miliony euro. To jest moim zdaniem spora kwota, ale pamiętajmy o tym, że mówimy o Premier League. Wiemy, że tamte ceny są jakie są, więc nie ma co się tutaj rozwodzić. Na miejscu czwartym Yunus Musah, czyli zawodnik, który opuszcza Walencję i przynosi się do Milanu za kwotę 20 milionów euro. I teraz, moi drodzy, o kim w ogóle mówimy? Mówimy o 20-letnim Amerykaninie, który jest wyceniany przez Transfermarkt na 18 milionów euro, czyli rzeczywiście możemy sobie powiedzieć, że jest to transfer rozsądny, jeżeli chodzi o cenę. Zawodnik grający jako środkowy pomocnik, ale może grać też ofensywnego, może też grać na skrzydle. Jest to zawodnik, którego transfer przebija barierę 100 milionów euro wydanych przez Milan w tym okienku transferowym. I teraz tak, co możemy o nim powiedzieć? On jak, to tam nie, taka ciekawostka, on reprezentował w młodzieżowe drużyny w reprezentacji Anglii, ale w seniorską kadrę USA. Mając 20 lat, ma już 24 występy w narodowej reprezentacji. Rzeczywiście, grając w Walencji, skąd przeniósł się z Arsenalu, dokąd się przeniósł z Arsenalu, pokazywał się naprawdę z dobrej strony. Jeżeli mamy tu jakąś łyżkę dziegciu dać, żeby to nie było, że jak to za 20 milionów, wielokrotny reprezentant i tak dalej, jakim cudem takie niskie kwoty, to musimy dodać, że końcówka ubiegłego sezonu, powiedzmy sobie szczerze i delikatnie to ujmijmy, nie należała do najlepszych. Ale tak jak mówię, nawet jeżeli okaże się, że to będzie ta jego gorsza wersja, mówiąc w cudzysłowie, to i tak Milan nie płaci za niego tak dużych pieniędzy, żeby to było jakoś wielkie ryzyko. Zawsze tam nawet jak nie wypali za dyszkę, się go gdzieś opchnie czy coś, więc wydaje się, że jest to dobry ruch. Dziwię się, że Walencja nie potrafiła na nim trochę więcej grosza wyciągnąć, ale no cóż, też wiemy, w jakiej sytuacji są kluby w La Liga i one po prostu sprzedawać muszą. Na miejscu trzecim Alex Disasi, moi drodzy. Transfer do Chelsea, tak jest. Wspominałem, że jeszcze jeden z nas czeka. Transfer do Chelsea za 45 milionów euro, środkowy obrońca. I można się zastanawiać, po kiego wała im kolejny środkowy obrońca, ale wystarczy sobie uświadomić, że po pierwsze, cały Thiago Silva jest już leciwy i on, pomimo tego, że poziom ma kapitalny, to nie można oczekiwać, że będzie grał wszystko od dechy do dechy, no bo to jest po prostu niemożliwe. Koulibaly już jest u Arabów oczywiście. Mamy Fofanę, mamy Badiashila. Badiashila ma wrócić chyba pod koniec sierpnia, na początku września, może w połowie września, więc jeszcze chwilkę go nie będzie. Fofana zerwany, więc też tutaj jest problemy zdrowotne. Jest kilku wychowanków, aczkolwiek Chelsea chciałaby niektórych z nich spieniężyć i trochę się tutaj niektórzy kibice, jak czytam komentarze, zastanawiają, po co wydawać kolejną kwotę na Disasiego, jak można było zachować właśnie któregoś z wychowanków, dać mu więcej minut, tym bardziej, że Pochettino w trakcie właśnie tego presezonu sporo miejsca dawał Chalobahowi i przede wszystkim Humphries'owi, który rozegrał 245 minut w tych meczach presezonu, ale właśnie mówi się, że tego Humphriesa chcą wypożyczyć, Chalobah ma ponoć odejść, więc zdecydowali się, że muszą wziąć sobie Disasiego. I biorąc pod uwagę ten układ, że rzeczywiście pozbywają się tych wychowanków, czy to na wypożyczenie, czy na sprzedaż, no to rzeczywiście ktoś tutaj musi być, bo zrobiłoby się krótko. Jak wszyscy będą zdrowi, to będzie nadmiar bogactwa dla Pochettino z kolei, ale jak to się mówi, od przybytku głowa nie boli, lepiej mieć więcej niż mniej, zwłaszcza w przypadku właśnie środkowych obrońców i klubów z Premier League. A że jak Pochettino mówi, że potrzeba, to właściciel mówi, no to masz, ale też trzeba Chelsea oddać. Ona w tym sezonie bardzo dobrze sprzedaje zawodników. To nie jest tak, że oni tylko wydali krocie na transfery, ale dobrze też się zawodników pozbyli. Wymieńmy tutaj Havertza za 75 milionów, Mounta za 65, Kovacicza prawie 30, Koulibaly 23, Pulisic 20, prawie 20 za Mendiego, Loftus-Cheeka za 16, więc ta kwota, którą otrzymali, to jest 253, wydali na ten moment 200, więc i tak są do przodu, więc tutaj nie chciałbym tutaj was zostawiać z takim przekonaniem, że Chelsea przepala pieniądze kolejne, bo jednak jakoś się to równoważy, a nawet na razie na tym zarabia.
Na miejscu drugim jest Rasmus Højlund, to jest Duńczyk, młody Duńczyk, który w wieku 20 lat trafia do Premier League, do Manchester United za, uwaga, 75 milionów euro. To są gigantyczne pieniądze, które dostaje Atalanta i trzeba przyznać, że piłkarz jest młody. Piłkarz dobrze się zaadaptował w Atalancie, zagrał tam tylko jeden sezon. Nie zrobił jakiegoś szału pod kątem liczb, ale 9 goli, 4 asysty w 32 spotkaniach. To jest przyzwoity wynik jak na 20-latka. Dodatkowo wiecie, młody Duńczyk, to może se w United pomyśleli, będziemy mieli swojego Haalanda. Taki żart. Ale nie, tak całkowicie serio mówiąc, United potrzebował napastnika. Było sporo plotek o tym, że może wezmą Kane'a. Jak wiemy teraz Kane, jak już jest z kimś łączony, to z Bayernem Monachium, więc tutaj ewidentnie duński napastnik będzie raczej nie do pary z Kane'em, tylko został wybrany, tym bardziej cena mówi sama za siebie. Ponoć chciało też Højlunda PSG, ale on chciał do Premier League, chciał do właśnie na Old Trafford trafić, gdzie zresztą miał już uzgodniony kontrakt indywidualny, 5-letni, z opcją przedłużenia o kolejny rok, także fani United zadowoleni, ale liczą na to, że jeszcze nie jest to koniec, bo się zapatrują jeszcze na kilka ruchów transferowych, ale zobaczymy. To trzeba czekać, czy się dojdą do skutku, czy nie. Moi drodzy, na miejscu pierwszym nie może być inaczej, to jest Josko Gvardiol, który przenosi się z Lipska do Manchesteru City za 90 milionów euro i to jest taka ciekawostka, którą też tutaj dostałem, że to jest praktycznie cena, jaką Manchester United zapłacił za Harry'ego Maguire'a. No musicie przyznać, że robi to wrażenie. No, oczywiście Maguire był nieco tańszy, kilka milionów, ale no jak popatrzymy sobie, dobra, może nie będę rzucał klątwy na Gvardiola. Powiedzmy sobie o nim to, co do tej pory na pewno wiemy. Największy boom na niego powstał podczas mundialu, to jest jasne. Był rezerwowym, był rewelacyjnym zawodnikiem, jednym z najlepszych obrońców. Oczywiście zapamiętane było to, jak Messi go objechał, ale jak to mówią kibice i osoby związane z chorwacką piłką, Gvardiol zagrał turniej bezbłędny, a to, że Messi go objechał, to nie dotyczy piłki nożnej, bo Messi jest kosmitą. Więc można to w ten sposób tłumaczyć. Ja bym to tłumaczył też oczywiście jeszcze w jeden sposób. Jeżeli masz 20 lat i rozgrywasz tak genialny turniej, to oczywiście mogą ci się zdarzyć wpadki z zawodnikami najwyższej klasy. To, co jeszcze go wyróżnia. Lewa noga, a zresztą Højlund też jest lewonożny, zapomniałem o tym wspomnieć. Kolejne nawiązanie, wiecie, do kogo Manchester City i Viking, wiadomo. Ale tutaj tak, może Gvardiol też z przymusu grać na lewej obronie. Swoją drogą, tak jak nowy nabytek Disasi z Chelsea może grać na prawej, jak trzeba. Także to też. Zresztą przedstawianie tego Gvardiola, fajnie prowadzona jest jego kariera, bo on już wcześniej miał okazję przenieść się do Premier League. Mówił, że Bundesliga ma być dla niego przystankiem, gdzie się ogra. No i w te dwa sezony rzeczywiście możemy powiedzieć, że ta jego cena poszybowała w górę. On rzeczywiście jest ograny i teraz City pozyskuje 21-letniego środkowego obrońcę, doświadczonego, silnego, przede wszystkim świetnie grającego piłką, to czego Guardiola wymaga, to czego potrzebuje. Zawodnik, obrońca musi umieć rozpocząć akcję i Guardiola robi to doskonale. Silny, z dobrymi warunkami fizycznymi, bo on ma 1,85 m wzrostu. Na papierze, tak jak sobie myślimy, to nowoczesny obrońca doskonały, zwłaszcza jeszcze, że ta lewa noga, więc to wiadomo, ciężej o takiego. Więc City może mieć na lata po prostu gościa, który będzie im przez ponad dekadę zapewniał spokój w środku obrony, ale to może być też moja klątwa, więc niespecjalnie bym się do tego przywiązywał, aczkolwiek mówię, na papierze wszystko na to wskazuje. A skoro jesteśmy już przy City, powiedzmy sobie, że Guardiola przegrywa trzeci raz z rzędu tarczę wspólnoty. Zapytany o to przez dziennikarzy, trzeci raz z rzędu, jak w City walczy oczywiście o tą tarczę wspólnoty, powiedział, że no tak, gramy, ale gramy trzeci raz, bo trzeci raz wygraliśmy Premier League. I oczywiście coś w tym jest, ale należy pamiętać, że o ile superpuchary przeważnie to nie są jakoś specjalnie istotne mecze, jak zobaczymy przebieg też tego spotkania, to nadal było takie tempo trochę presezonowe, trochę to było nudne, liczyłem szczerze mówiąc na o wiele lepsze widowisko, a było bardzo średnie i to jest delikatnie rzecz ujęta, delikatnie ujęta kwestia, uważam. Ale fakt jest taki, że jeżeli chodzi o superpuchary, to Tarcza Wspólnota jest chyba najbardziej znanym superpucharem. Oczywiście możemy jeszcze mówić o superpucharze Arabii Saudyjskiej rozgrywanym przez drużyny hiszpańskie, bo to też jest zabawny twór, ale on jest bardziej zabawny. A Tarcza Wspólnoty, Community Shield to jest jednak coś, o czym każdy kibic piłkarski na świecie wie, czeka się na to i rzeczywiście wielkie brawa dla Arsenalu. Kto był w tym meczu lepszy, gorszy, niespecjalnie jest sens o tym opowiadać. Na pewno zawiódł kibiców troszeczkę właśnie Haaland, który był kompletnie niewidoczny, nic mu nie wychodziło. On miał chyba w sumie 13 kontaktów z piłką, zszedł w około 60 minuty, bramki padały już po jego zejściu, ale mówię, to jest cały czas mecz na tydzień przed startem ligi i na pewno Guardiola i obywatele chcieli mieć to trofeum, ale Arsenal wykazał się no większą, takim uporem do samego końca, bo bramka dla nich padła w chyba 10 minucie doliczonej, 8 w ogóle przedłużył, to też będzie chory sezon pod kątem tych doliczonych minut. To jest niesamowite. Jak można jeszcze bardziej obrzydzać kibicowi, że będzie trzeba siedzieć. Dobra, nie chcę mi się o tym nawet myśleć, bo to będzie jakiś paranoja. W każdym razie strzelili rykoszet, wpada bramka, w karnych Citizens nic nie strzelają, ci w ogóle walą jakieś okna chore, no i zgarniają to trofeum zasłużenie, ale to też pokazuje, powiem wam, że ten sezon, oczywiście nie można rzutować tutaj bezpośrednio, o już Arsenal nad City, wiadomo, że nie, ale pokazuje, że Arsenal jest mocny, pokazuje, że Havertz to jak na razie jednak jest nadal Kai Havertz, nie wiem, naprawdę, ja tego gościa nie czaję i nadal po obejrzeniu tego spotkania nie czaję go w tym samym stopniu, w jakim go nie czaiłem, ale to pokazuje, że jeszcze doliczymy do tego kolejne zespoły, właśnie chociażby Chelsea, Manchester United i tak dalej i możemy wymieniać, to ta Premier League znowu jest najlepsza, jeżeli chodzi o tę walkę, uważam o czwórkę czołową. No tu nie mają inne ligi po prostu podjazdu i z tym chyba każdy się zgadza. A jak się nie zgadzasz, to daj znać w komentarzu. Serdecznie polecam linki też od sponsorów kanału, znajdują się w opisie, znajdźcie, może będzie oferta, która z Was interesuje, książki, Canal Plus Online, czy właśnie BETCLIC, fantastyczna oferta dla pełnoletnich zainteresowanych obstawianiem. My widzimy się jutro na live z tarczy Gampera, z Pucharu Gampera. Tottenham może kolejne trofeum wznieść. Zapraszam serdecznie na dzisiaj. To wszystko, widzimy się w komentarzach. Pa, pa.